Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery Real Madryt. Będzie to prawdopodobnie ostatni odcinek z tego sezonu, będzie jeszcze drugi sezon. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Liczymy na zwycięstwo w meczu z Liverpoolem. Tak też się dzieje. Vinicius Junior po trzech asystach w El Clasico tym razem zdobywa gola i zapewnia nam zwycięstwo na Santiago Bernabeu i małą zaliczkę przed rewanżem. No nie widzę miejsca dla nich, zajmują tylko miejsce niepotrzebnie w drużynie. Mecz z Rayo, no Atletico jest przed nami, ale jeszcze mamy mecz z Atletico właśnie, zagramy rezerwowym składem, no liczymy na zwycięstwo, wygrywamy Asensio z dubletem, Alaba jeszcze z golem 3-2. No nie był to łatwy mecz, tak jak mogło się wydawać, że będzie, ale wygrywamy. Liga zbliża się do końca. Miejmy też nadzieję, że zobaczmy, jak nam pójdzie w tym rewanżu. Nie chce mi się grać z tym Liverpoolem. Robimy szybką symulację, zobaczmy. Wygrywamy 2-1, Rodrigo i João Cancelo dają nam awans. No i meldujemy się w finale razem ze Spursami. Szkoda, że nie z Bayernem, ale Spursi też zawsze, zawsze spoko. No i teraz już trzeba po prostu kompletować punkty w lidze, bo Atletico jest cały czas przed nami. No i liczymy na pewne zwycięstwo ligowe. Tutaj zagra sobie Rodrigo, Camavinga, Fede Valverde. Szybka symulacja z Almerią. 2-0 Rodrigo i Rudiger dają nam zwycięstwo. No i zbliżamy się do końca tego sezonu. 3 kolejki do końca. Atletico się potknęła, więc mamy komfort taki, że możemy zremisować w meczu z Atletico i nadal być liderem. Jakiś nasz piłkarz tutaj jest gdzieś w czołówce. Rodrigo, Benzema, Vinicius. Rodrigo ma 15 goli. Mecz u siebie z Celtą Vigo. No mamy margines błędu, więc zagrają rezerwowi tym razem. Szybka symulacja z Celtą. No niestety przegraliśmy, ale teraz mecz z Atletico, przedostatnia kolejka ligowa. Zagramy w highlightach, najlepszych akcjach tego meczu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I pierwsza sytuacja tego meczu. Wychodzimy z kontratakiem już w drugiej minucie. Toni Kroos, czy nadąży? Nadążył, wypuszcza Viniego.
Vini do Benzemy. Benzema oczywiście parodysta. Nic nie zrobił. Dobrze, Eder Militao. Ale kolejna sytuacja dla Atletico. I jest tam dużo miejsca. Rüdiger tego nie zablokuje. Na szczęście jest Courtois jeszcze. Valverde. Prowadza akcję, chciał wypuścić Rodrigo, ale nic z tego. Antoine Griezmann. Broni Thibaut Courtois. No i koniec, 0-0 w derbach Madrytu. Mistrzostwo jeszcze nie rozstrzygnięte. Wszystko w naszych rękach cały czas. Kolejny fatalny mecz po prostu, no. Ta druga część sezonu nie jest najlepsza w naszym wykonaniu. Jeszcze mecz z Majorką na zakończenie sezonu. I zobaczmy, najlepsze akcje znowu zagramy. Tu już musi być zwycięstwo. Toni Kroos, dośrodkowanie na Edera Militao. Jeszcze jest Vinicius, Benzema z przewrotki, Alphonso Davies. Vini to już musi wykorzystać. Ale jeszcze jeden obrońca tam jest. Ale Vinicius. Vinicius trafia to. Jest 1-0. Real Madryt prowadzi w tym meczu. Jeśli utrzyma ten wynik, zdobędzie mistrzostwo. No i Fede Valverde, 51 minuta, Mallorca z czerwoną kartką. Fede, Tchouaméni. Ale Tchouaméni beznadziejnie to podał. No jest Muric kontra Cancelo. Jest Eder Militao. Toni Kroos, dośrodkowanie. Vinicius, jedna z ostatnich akcji tego meczu. Co zrobi Brazylijczyk? Jest 1 na 1. Vini wypuszcza Karima. Karim Benzema trafia. Na szczęście jest 2-0. Mistrzostwo już się nie wymyknie z rąk Realowi Madryt.
I koniec. 2-0. Świętowanie jest. Jest zdobycie tytułu. Szkoda, że nie na własnym stadionie. I Karim Benzema podniesie tytuł mistrzowski. Niestety cisza na stadionie, bo naszych kibiców nie ma za wiele. A kibice Majorki no nie cieszą się zdobycia mistrzostwa przez Real Madryt. Tottenhamu nie lubię, nie chce mi się z nim grać, więc zagramy najlepsze akcje znowu. Miejmy nadzieję, że wygramy. 9. minuta meczu. Tchouaméni. Pierwsza sytuacja dla Real Madryt. Wypuszcza Viniego. Kapitalne podanie. Vinicius. Vinicius broni ta francuska menda. Lorisowska. 29. minuta. Heung-min Son, dośrodkowanie. Eder Militao łatwo wyjaśnia. Ale kurwa. Rzut karny dla Karima Benzemy. Czy Francuz da tytuł mistrzowski? Karim. Karim bomba i gol! 1-0. Królewscy prowadzą. W 89. minucie Karim Benzema huknął na siłę po ziemi, ale trafił. Królewscy zdobywają Ligę Mistrzów drugi rok z rzędu. No i kończymy ten sezon z dubletem. No jeszcze zdobyliśmy super puchary 2. No ale to są mniej ważne trofea, te najważniejsze. No nie udało się znowu zdobyć tego Pucharu Króla, jak to Real Madryt lubi w zwyczaju. No ale to będzie jeszcze na to czas w przyszłym sezonie. Jak zbudujemy jeszcze mocniejszą kadrę, to będzie trochę zmian.
A na ten moment ja Wam bardzo dziękuję za ten sezon. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Jeśli tak, zostawcie lajka, suba. A Vinicius zostaje naszym najlepszym strzelcem w tym sezonie, tak samo najlepszym asystentem, ale Benzema i Rodrigo no, również za jego plecami. Fakt, Vinicius zagrał 5 i 6 spotkań więcej od rywali. No, paru piłkarzy się pożegna. Na pewno nie jestem zadowolony z Pulisicia. Myślę, że Vlahović również odejdzie. Szkoda go marnować, bo przyjdzie do nas Erling Haaland. Piotrek Zieliński też odejdzie. Myślę, że nie spisał się najlepiej. Modric, zobaczymy. Zubimendi całkiem też nie najlepiej, ale trochę inne wymagania mam od Zubimendiego niż od Piotrka Zielińskiego. Tam chłopaki może się jakoś porozwijały. Marvin nie bardzo. O, ten się ładnie rozwinął. Spoko też nie bardzo. Garcia całkiem spoko, rezerwowy obrońca. Ino coś tam pograł. Nie za dużo, nie najlepiej. Łunin to samo, no ten Puchar Hiszpanii trochę tam zakłamuje oceny niektórym. Camavinga, no jak to Camavinga. Militao 50 spotkań łupnął sobie. W większość spotkań grał, 3 meczy w lidze zagrał. W Pucharze Króla. W Lidze Mistrzów chyba też jednego spotkania nie zagrał. 3, 4, 5 spotkań ominął. No dobra, ja wam dziękuję. Stawcie tego lajka, suba, będę wam bardzo wdzięczny. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!